Cześć, tu Bartek z Road Racing. Już w piątek o godzinie 18 na kanale Road Racing premiera drugiej generacji Wiliera Filante SLR. To jest dzień światowej premiery, od 10 będzie można publikować materiały. Ja ustalam tą godzinę tutaj na kanale Road Racing na 18, bo to po prostu ma sens, wtedy jesteście przy komputerach, 18, 19, 20 to są dobre godziny na premiery filmów wieczorne, po moich ostatnich doświadczeniach z różnymi filmami. I stąd taka data. No rower jest jaki jest, to zobaczycie, nic o nim nie mogę mówić, ale naprawdę warto się wtedy pojawić na kanale. Natomiast dzisiaj omówię Wam tak, żeby Wam przybliżyć markę Wilier, ofertę szosową i gravelową od tej włoskiej marki. Nie zapominajcie o partnerach kanału, w ten sposób możecie mnie wesprzeć. To jest sklep rowery.pl na Podkarpaciu w Jedliczech. Mam jeszcze kod rabatowy dla Was w Evanlite 3% i 7% w Optykokularze na dowolne okulary w tym sklepie. Nie zapominajcie też o subskrypcji, o podbiciu tego filmu, o komentarzu, co jest bardzo ważne, i przechodzimy do dzieła. Pierwszym modelem jest model Verticale, to jest taki typowy rower wspinaczkowy, lekka maszyna, jak widzicie te rury są tutaj dosyć smukłe, no ale oczywiście sztywna. Geometria tego roweru jest trochę bardziej, no reach przynajmniej jest krótszy troszeczkę niż Filante SLR czy SL. W moim rozmiarze jest to 380 mm przy 523 mm stacku. Oczywiście to jest bardzo sportowa pozycja i to jest taka propozycja dla osób, które szukają roweru bardzo lekkiego, responsywnego do wspinaczki, gdzie powiedzmy aerodynamika nie była gdzieś tam na pierwszym miejscu. Zauważcie, że waga topowych rowerów wyposażonych, tak jak tutaj widzicie, w Campagnolo Super Record, no to jest to bardzo droga propozycja, 2 razy 13 napęd, to 6,57. To jest bardzo niska waga i waga, która robi wrażenie, może już nie takie jakieś piorunujące, bo są przecież rowery w tych wagach na rynku. Mamy Scotta Addicta, mamy Aetosa, o którym ostatnio Wam opowiadałem, Specializeda, mamy Cervelo, Specializeda, mamy Cervelo R5, także jest trochę tych lekkich rowerów w okolicach 6 kg się kręcących, no ale to jest jeden z tych rowerów. Oprócz tej wagi liczy się też jakość jazdy, która tutaj w Wilierze jest bardzo spoko. I no, to jest ta topowa specyfikacja, którą tutaj widzicie. Tych specyfikacji oczywiście jest więcej, jest również wersja na SRAMie, jest wersja na Shimano Dura Ace, ale są też wersje troszeczkę bardziej przystępne, jak ta na przykład tutaj na Ultegrze Di2. Zobaczmy, ile to wtedy waży. Waga ramy to jest 720 gramów. Cała specyfikacja tej wagi nie ma podanej, ile waży rower, ale no zakładam, że jakieś 7,0, 7,1 pewnie Taki rowerek waży. Te specyfikacje po prostu klikacie w to i możecie sobie poczytać, w co to jest wyposażone. Jeżeli interesuje Was coś konkretnego, no to polecam tutaj kontakt z partnerem kanału ze sklepem rowery.pl. Młoda załoga. Ostatnio się aż zapytałem Marcina, ile ma lat. 25. To zaledwie parę lat więcej niż mój syn. Ale to faktycznie bardzo młodzi ludzie. Zresztą na Podkarpaciu te trzy sklepy, które znam, to faktycznie mają mega młode załogi. I fajnie, że młodzi ludzie się biorą za taką robotę, to jest bardzo fajne, to jest jeszcze ta energia, którą warto spożytkować właśnie w taki sposób. Tutaj jest przykładowo podana waga wersji na SRAM Redzie 6,69. No to jest nieźle. Tak jak mówię, nie jest to jakaś spektakularna waga. Tutaj można by go jeszcze ewentualnie odchudzić i to widzę, że w dosyć prosty sposób. Mianowicie tym sposobem byłaby wymiana kół. Mike Kleos RD Racing Division są kołami ważącymi około 1530 gramów. Także wyobraźcie sobie, że tu może jeszcze spokojnie z 300 gramów spaść z tej wagi. No i wtedy zaczynamy mieć rower naprawdę lekki. To jest dla miłośników wspinaczki, to jest powiedzmy taki odpowiednik, już Wam wymieniłem kilka tych rowerów, ale jeszcze TCR-a w najwyższej specyfikacji, może Factora O2 WAM, to jest tego typu maszyna. Wróćmy do zestawienia rowerków i kolejnym modelem jest tutaj, tylko króciutko wspomnę o tym, to jest Wilier Filante SLR. Macie film o tym rowerze na kanale, polecam go serdecznie. W dalszym ciągu aktualna aerodynamiczna konstrukcja od Wiliera, udana bardzo konstrukcja, bardzo fajna, wysoka jakość jazdy na tym framesecie, bardzo przyjemnie się jeździ. Powiedziałbym, z tych rowerów, które miałem w ostatnim czasie, to jest może nie taki jak Trek Madone SLR, bo on jest troszeczkę wygodniejszym rowerem, natomiast to bardziej przypomina jazdę na tarmaku S-Works, jazda na tym rowerze. Bliski też tego jest Factor Ostro WAM, ale powiedziałbym, że Wilier jest troszeczkę bardziej sztywny i reaktywny. Na tym rowerze został wygrany ostatni etap w karierze Marka Cavendisha, jeżdżącego wtedy w barwach Astany. Rzut tylko krótki oka na geometrię, bo dopiero co ten rower był na kanale omawiany. O milimetr mniejszy stack i o 4 mm dłuższy reach w przypadku tego roweru. Są tutaj zintegrowane kokpity, waga tego roweru jest bardzo atrakcyjna, to się kręci w okolicach 7 kg w topowych wersjach i z lekkimi kołami. Zakładam, że tutaj, a zobaczmy sobie dokładnie ta zakładka. Na Campagnolo Super Record tutaj mamy akurat wagę ramy i widelca podaną, 870 gramów. A zobaczmy może na Redzie, bo to różnie bywa, może podali wagę całego zestawu. Niestety nie, a na Dura Ace'ie? No też nie, ale to okolice 7 kg w tym rozmiarze 50 w SC waży taki rower.
Dokładnie, w SC to jest rozmiar S. Co też ważne, nie jest tutaj to rower z poziomą rurą taką górną, która wygląda trochę mniej atrakcyjnie u osób, które trochę mniej wysuwają sztyc, to taka optyczna uwaga. Jak na tamte czasy projektowe, czyli sprzed 4 lat, konstrukcja już miał leciutko poszerzany widelec. No całkiem przyjemny, fajny rower, specyficzne też dla Wiliera kokpity w tym rowerze. I teraz, co jest ważne, ten rower występuje również w wersji SL, czyli Filante SL. To jest bardzo istotne, bo tu jest to około 20 tysięcy złotych na karbonowych kołach kosztuje wersja na 105 Di2. Ja wiem, że to nie jest najtańszy rower na 105 Di2, ale wygląda on naprawdę czadowo. Jeżeli zachowuje, jest bliski właściwościom jezdnym Wiliera Filante SLR, to jest to ciekawa propozycja i warto jej się naprawdę przyjrzeć. Pokażę Wam jeszcze, że jeśli chodzi o geometrię, to mamy dokładnie to samo. Także to jest po prostu inny layup karbonu, troszeczkę bardziej przystępny cenowo i troszeczkę cięższy oczywiście. A zobaczmy jeszcze jedną rzecz, zanim przejdziemy do kolejnego roweru. Zerknijmy tutaj w dane dotyczące wagi ramy, o ile ta rama jest cięższa, 1010 gramów. Czyli to jest jakieś 130 gramów różnicy w porównaniu do modelu SLR. Właściwości jezdne tego cięższego karbonu są troszeczkę inne, to są pewne takie niuanse, bym powiedział, ale są to rzeczy nie jakieś drastyczne, o tak bym to nazwał. Tutaj w tym zestawieniu 4700 euro kosztuje ten rower na 105 Di2. O dokładną cenę, jeżeli by Was on interesował, to prośba zwrócić się do partnera kanału, do rowery.pl. Ok, co my tu mamy dalej? Bo to nie koniec szos od Wiliera, czyli mamy dwie takie mocno sportowe szosy, ale mamy też rower, który jest bardzo potrzebny, jak wielokrotnie o tym mówiłem i nagrywałem o rowerach typu Endurance wielokrotnie materiały. Przepiękny Endurance, jeden z najładniejszych na rynku, bez dwóch zdań. Wilier Gran Turismo, tu jest akurat w wersji SLR i będzie też wersja SL. Jak widać z boku, patrząc się na rower, no jest to typowy Endurance, mamy troszeczkę wyższą główkę, mocniej slopingowa jeszcze rura, większa baza kół, to jest widoczny ten odstęp tutaj między oponą a dolną rurą ramy, który w przypadku tej większej bazy kół no zawsze będzie troszeczkę bardziej wyartykułowany. Ładne kolorki do wyboru różne. Co my tu jeszcze mamy? No ten kolor może mi się nawet bardziej podoba, chociaż i ten nie jest zły. To jest zawsze kwestia gustu, tu akurat są dwa rowery do wyboru. I to co najważniejsze w przypadku endurance'ów, czyli geometria. I zauważcie, że zarówno reach jest krótszy w tym rowerze, jak i stack jest troszeczkę wyższy. Czyli to dokładnie się w tą stronę układa, w którą się układać powinno. Na takim rowerze zdecydowanie łatwiej odnaleźć pozycję osobom, które mają trochę dłuższe nogi, krótszy tułów.
Jak również osobom, które szukają komfortu, bo tutaj będzie zawsze trochę inny sposób siedzenia na tym siodełku i tym się charakteryzują rowery typu Endurance. Z tego, co ja widziałem, to tutaj baza kół tego roweru to jest 985 mm w moim rozmiarze, co nie jest jakimś mega długim wymiarem. Ten rower powinien być ciuteńkę bardziej stabilny, ale nie jest to jakiś super długi rozmiar. Niektóre sportowe rowery Scotta mają dłuższą bazę kół od tego roweru od Wiliera. Także to Gran Turismo jest bardzo ciekawą propozycją. Te ceny nie do końca oddają poziom w Polsce cenowy. U nas wygląda to troszeczkę inaczej. Tutaj mamy te SLR-y startujące od 8200 euro, ale mamy też wersję tego roweru SL. Podobnie jak w Filante. Tutaj malowanie, które ja bardzo lubię, czyli białe. Ja uważam, że biały to jest taki kolor, który zawsze siedzi. On się nie starzeje, on nie podlega jakimś wielkim tam modom. Geometria, wiadomo, mamy wszystko to samo. Zacznijmy od zestawień. Na Strandforsie mamy najwyższą wersję 6700 euro, ale ta cena schodzi tutaj do 4600 euro na 105 Di2 i na kołach Syntium od Mike. Mike jest marką, której właścicielem jest Wilier. Tamta marka zachowała swój własny zarząd, ale jest ona własnością, należy do grupy Wiliera. W tym przypadku rama waży troszeczkę więcej, to jest 1210 gramów, ale jest to rower Endurance. On trochę inaczej wygląda i tu ta waga nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, jakie producent zawsze przykłada do tych topowych wersji wyścigowych. Natomiast tutaj stawiamy na komfort, na inną pozycję zupełnie i to jest propozycja Wiliera w kontekście rowerów Endurance, gdzie jej konkurentami są chociażby Trek Domane, Cannondale Synapse, BMC Road Machine czy Giant Defy. Mamy tutaj sztycę 0 lub minus 15 setbackiem, czyli taki umiarkowany setback i pojemność na opony aż do 38 mm. To jest naprawdę sporo. I to też umożliwia jazdę po jakimś lekkim tam szuterku, chociaż ja zawsze mówię, że rowery szosowe z szerszymi oponami to dalej są szosy, a nie gravele. Ok, tak wygląda ten rower. Przejdźmy do kolejnego. Jest tu trochę tych rowerów, oj jest. Czyli Gran Turismo SL jest. Superleggera to jest rower stalowy, to temu może poświęcę trochę mniej czasu. Jak widzicie, rower na tradycyjnych rim brake'ach, stalowa rama, bardzo taka oldschoolowa geometria i w ogóle wykonanie tego roweru. Jeżeli kogoś to bardziej interesuje, to odsyłam tutaj do tej zakładeczki. I jeszcze ciekawostka taka, od 2600 euro ceny jest to rower Garda, który nie jest endurancem jakimś tańszym wbrew pozorom, tylko jest takim rowerem, który jest tańszą propozycją, która może być jednak używana na wyścigach, można tak powiedzieć.
I to jest dosyć nowoczesna geometria, ale nie jest to geometria jakaś super wyluzowana. Zauważcie, jak to wygląda. 378 mm 531 to jest praktycznie kopia geometrii Treka Madone, tutaj w eseczce. A w ogóle to mój Trek Madone jest dalej na sprzedaż. Polecam ewentualnie kontakt ze mną lub ogłoszenie na OLX-ie. Jestem w stanie go również sprzedać bez kół i wystawiam pełną fakturę VAT. Także jest to dla kogoś, kto może wziąć taki rower w koszty, no mega okazja. Rower na SRAM Redzie kosztujący poniżej 40 tysięcy złotych, 30 tysięcy złotych, sorry, na grupie najnowszej SRAM Red z pomiarem mocy z karbonowymi kołami. Także i to jest mniej więcej odpowiednik tego rozmiaru. Akurat tak mi się to nasunęło, bo ma dokładnie taki sam reach. I zestawienie cenowe tych rowerków. Najwyższa wersja ma tutaj SRAMa Rivala, czyli wiadomo, że jest tu też nastawienie na dosyć takie budżetowe konstrukcje. W zależności od kół, w zależności od wszystkiego, ceny zaczynają się od 2600 euro. Czyli zakładam, w Polsce ta najtańsza wersja będzie kosztowała poniżej 10 tysięcy złotych, a na karbonowych kołach od 3300 euro. Bardzo fajny rowerek Wilier Garda. Wbrew pozorom, tak jak mówię, nie jest to jakiś endurance. Jest to taki, powiedzmy, o nowoczesnej, fajnej geometrii, bo Trek ma taką fajną geometrię również. Rowerek, który może służyć śmiało do wyścigów. I do tego nie naruszy mocno waszego budżetu. Lubię się o takich rowerach tańszych również wypowiedzieć. I ten jest jedną z naprawdę ciekawych takich pozycji, bo ciężko jest znaleźć w tej geometrii, takimi odpowiednikami tej super nowoczesnej geometrii na tą chwilę są na pewno BMC Spec Trek. Tak bym to ujął. Między innymi oczywiście są też inne propozycje. A tu mamy taki fajny pakiet Wiliera Gardę. Ok. Przejdźmy do rowerów gravelowych. Jesteśmy już w gravelach. Szybki przeskok. Wilier Rave SLR ID2, czyli taki, można powiedzieć, hicio. Ostatnio był on na filmie, dlatego nie będę już go tutaj jakoś super szczegółowo omawiał, chociaż często jest tak, że zupełnie nowe osoby oglądają te rowery. Sportowa geometria od Wiliera, fajne 48 Mike w zestawie, bardzo jakościowe koła i jeździ się na nich spoko. Akurat nie na tym modelu jeździłem, ale testowałem koła w tym rowerku, który będziecie widzieli w piątek o godzinie 18 na premierze Wiliera Filante SLR ID2. Bardzo ładne malowania, Wilier zawsze dba o takie rzeczy i zintegrowany kokpicik. No jest to jedna z najciekawszych propozycji, jeśli chodzi o sportowe gravele na rynku. Bardzo atrakcyjne wagi. Miałem ostatnio klienta, który miał taki dosyć spory budżet na gravela, na Bike Selection i przeszliśmy do tego modelu. Jeśli chodzi o geometrię, tylko szybki taki rzut oka.
No to mamy dosyć sportową geometrię jak na gravela, tutaj to widać, a przy tym atrakcyjną, dosyć długą bazę kół i pojemność odpowiednią na opony, co cieszy w tym przypadku, no bo jest to nowa konstrukcja, to też wymagamy od niej tego, żeby ta pojemność była w miarę aktualna, chociaż dzisiaj nagrywałem też film o oponach Panaracer w rozmiarze 45 i tam się też tak wypowiedziałem krótko, ale wydaje mi się, że dosyć ciekawie na temat szerokości opon i tego, co o tym wszystkim sądzić. Taka krótka wstawka w ten film również poszła. Ok, co my tu mamy dalej? Mamy tutaj taki bardziej model bikepackingowy, jeżeli kogoś to interesuje, o bardziej wygodnej geometrii. Jest ten rower też troszeczkę cięższy od Rave'a SLR-a ID2. No geometria widać, że jest zupełnie inna. Mamy tutaj wyższy stack zdecydowanie. Ten rower mieści widelce również amortyzowane. Przypomina mi trochę może tego Cannondale'a gravelowego, Topstone'a najnowszego. Tak trochę od tej strony to mi pasuje pod tamten rower. Natomiast no, takie rowery też mają swoich klientów. To są bardzo wygodne maszyny. Jak widzimy, można go tu załadować tymi torbami. Z tego, co mi wspominał Marcin z rowery.pl, to można tutaj zamówić jakiś zestaw do montażu tych toreb, co jest bardzo no taką porządką. O, to chyba o to chodzi. Tutaj widzimy to teraz na tym zdjęciu. To już w ogóle na taki bikepacking z grubej rury, jakąś wyprawę przez Maroko albo coś takiego. Także wygląda to naprawdę imponująco. I mamy tutaj geometrię jeszcze do przejrzenia. Pierwszy rzut oka mówi o dosyć długim reachu, nawet bym powiedział mega długim reachu i dosyć wysokim stacku, ale ten reach jest na tyle długi, że zakładam, że mostki tego roweru to są mostki 70-60 mm. No Wilier łączy tutaj krótki mostek z kątem główki 70 stopni, co z jednej strony ten krótki mostek przyspiesza reaktywność roweru, a ten płaski kąt główki wygładza wrażenia z jazdy. Tak to wygląda. No jest to inspiracja geometrią MTB na pewno, to zresztą widać z boku, patrząc się na ten rower. I tak to wygląda. Jeśli chodzi o ceny, to on jest troszeczkę tańszy od Wiliera Rave SLR ID2. Najtańsza konfiguracja 3,5 tysiąca euro na Shimano GRX-ie zwykłym, manualnym 1x12. Także tak to wygląda. W wersji wyposażeniowych jest kilka. Od Rivala XPLR idziemy w dół. Jest GRX DI2 1x12, jest też Rival, jest też ta podstawowa wersja, podstawowa konfiguracja. Także rama tego roweru waży 1190 gramów, to nie jest jakoś super mało.
I tak ten rower się prezentuje. Jest jeszcze Wilier Jena. On był na kanale. Celowo mówię Jena, a nie Jena, bo to jednak jest włoska marka. To chcę to przynajmniej w przybliżeniu wymawiać tak, jak wymawiają to Włosi. Jeździłem na tym rowerku, dosyć elastyczna, miękka taka rama, dobrze pracująca, komfortowa. Bardzo wdzięczny rowerek. Te rowery są na tym lepszym rodzaju karbonu robione. Bogata naprawdę tutaj też jest rozmiarówka, każdy może dla siebie coś dopasować. 5 rozmiarów, te rozmiary się od siebie, te przeskoki są dosyć spore przy 5 rozmiarach, to nie jest może tak jak w niektórych innych rowerach, natomiast te małe rozmiary no, są naprawdę wygodne i komfortowe i jeździ się na nich mega spoko, a jak również ten rower nie jest rowerem drogim. Jego można kupić w bardzo konkurencyjnej cenie. Tu mamy za 2700 euro na GRX-ie 11 jeszcze, ale 1x11 nie polecam takiej konfiguracji. To już prędzej 1x12, to kosztuje 3300 euro z nowszą grupą i na kołach Mike Graf. Tak jak mówię, film o tym rowerze ze szczegółowym omówieniem jest na kanale, polecam Wam go serdecznie w razie zainteresowania. Bardzo wygodna geometria, dobra amortyzacja, ten tył tego roweru działa naprawdę dobrze i tutaj mogę Wam to śmiało polecić. I to będzie już prawdopodobnie koniec dzisiejszego omówienia. Mamy tu jeszcze jeden rower aluminiowy, ale patrząc na poziom cenowy, od którego to się zaczyna, od 8000 ponad, nie będę go jakoś specjalnie omawiał, bo jest to rower w mojej ocenie dosyć drogi. No podobnie trochę jak Terry aluminiowe też tanie nie są. Taki tutaj, no ta cena 1900 euro jest dosyć spora, czy 2200 euro to również nie jest mało. Mimo że ten rowerek no jakoś tam może i wygląda nieźle, ale no to jest sporo. Moim zdaniem jesteśmy już blisko tej Jeny, modelu Jena i w tej sytuacji, chyba że ktoś preferuje naprawdę aluminiowe gravele, a chce mieć Wiliera, no to wtedy zostaje mu ta propozycja. Karbonowy widelec, aluminiowa rama. Już skoro tu jesteśmy, to jeszcze miałem go nie omawiać, a jednak się skusiłem. Propozycja taka również trochę może inspirowana MTB-kiem, jeśli chodzi o proporcje wymiarów, czyli też również dosyć płaski kąt główki i krótsze mostki i w ten sposób ten rowerek ma sobie radzić w terenie. Okej, no to tyle ode mnie dzisiaj w marce Wilier. Przypominam raz jeszcze, premiera najnowszego Wiliera Filante SLR ID2 o godzinie 18 w piątek. Do zobaczenia. Hej!